No i normalnie w tym miejscu zawsze na wyciągu był taki strach, że zaraz ktoś się zabije albo zrobi sobie krzywdę. Na szczęście w tym roku ten element już jest poprawiony, także nie ma takiej obawy. Cześć, z tej strony Piotrek Krajewski, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku poopowiadam Wam o tym, co nowego w Skolnitach. Zapraszam! Bang! Dawaj, popraw się. Pyk! Tak jest. Jest szef, what's up yo, szefie, what's up, what's up yo. Jeszcze klasycznie, jak ja mam w zwyczaju, nagrywam na koniec rzecz na początek, czyli jeżeli chodzi o korek, jak widzieliście, z Wisły już prawie można wyjechać na jeden raz, bo stoimy już prawie na wylocie. Jeżeli chodzi o wjazd, to generalnie tak jak jechaliśmy dzisiaj, czyli piątego czerwca w środku tak naprawdę, o, pozdrawiamy policję, tak naprawdę długiego weekendu, no to ile staliśmy? Z piętnaście minut na wjeździe? Nie jest najgorzej, lecimy dalej. I cyk, i byk, i byk.
O.
To, co zawsze mega lubię w Skolnitach, poza imprezką, to to, że panowie pomagają, wkładają i ściągają rowery. Super, dziękuję bardzo. Tu jak widzicie, mała zmiana, jeżeli chodzi o kosteczkę. Wszystko wybrukowane, bardzo ładnie to wygląda. Cyk, one handzik. Pyk. Na wstępie kilka ogłoszeń parafialnych. Miał być odcinek w czwartek, ale niestety przez to, że ostatnio zaliczyłem małe dachowanie na otwarciu sezonu na Kazurce, ścigając się na Bilajnie, odjechały mi dwa koła w bandzie, przez to mam taką pozostałość ładną po zdrapce na szyi. Także niestety nie udało mi się na czas wykończyć odcinka. Jeżeli chodzi o to, co w najbliższym czasie, to mam dla Was jeszcze do skończenia odcinek podcastu Oni z Mikołajem Pytelem, królem rowerów z Airbike'a. To już w najbliższym czasie. A tak jak wspominałem wcześniej, jeszcze właśnie vlog o tym, jak to jest organizować festiwal rowerowy w Warszawie, czyli Oficjalne rozpoczęcie sezonu w bikeparku Kazoora. No i też już niedługo bonusowy odcinek z moich trzydziestych urodzin, ale o tym dowiecie się za chwilę. No i spokojny, kontrolowany przejazd, bardzo fajnie. Aczkolwiek jak jedziecie i macie na przykład jakąś nerkę czy coś takiego, to lepiej mieć to z tyłu za sobą, niżeli przed sobą, bo wszystko, co jest przed wami, będzie was ciążyć bardziej do przodu. Więc tak, jeżeli chodzi o trasy, które tutaj są, to zielona na początek dla każdego, kto ma sprawny rower, spokojnie sobie poradzi i jest w stanie stać na rowerze, to nie będzie na tej trasie żadnych niebezpieczeństw. Może jest jeden większy zakręt, który, który wymaga troszeczkę lepszej, dobrania lepszej linii, ale poza tym jest jak najbardziej spoko. Pyk! Widzę tam w tle skoki. Dobrze. Jeżeli chodzi o trasę zieloną, to akurat nie będę ją jechał, bo jest najłatwiejsza ze wszystkich bike parków, które znam. Jak macie jakąś dziewczynę albo kolegę, który średnio uprawia sport, a chce zacząć zabawę z kolarstwem, to śmiało zielona to jest trasa dla takiej osoby. A dzisiaj też trafiliśmy na święto sąsiada. Ekipa się rozgrzewa i będzie dawała czadu za chwilę. Jeżeli chodzi o trasę niebieską, to jest raczej taka sama jak w zeszłym roku, poza małymi zmianami w kilku miejscach. Zostały poprawione najbardziej niebezpieczne elementy, przede wszystkim hopa pod wyciągiem, gdzie jadąc na wyciągu na pewno mogliście widzieć, jeżeli tu byliście, że czasami jak ktoś nie do końca umie skakać, a próbuje atakować taką hopę, nie dolatuje i może spadać w krzaki, przysłowiowe maliny. Więc kilka zmian, pokażę Wam je za chwilę oczywiście na filmie. Jak najbardziej fajna, flowowa traska, wygładzona. Także śmiało polecam każdej osobie, która chce się rozgrzać, zacząć sobie w takim, jak to Janek lubi mówić, warszawskim pump trackowym bike parku. To to jest zdecydowanie miejsce dla niego na pierwszy dzień. Super. Bang! Czyli tu jest taki nowy elemencik fajny. Fajna, skrętna hopeczka, naprawdę fajnie się leci, fajnie wygląda. To taka pierwsza zmiana. Tu jest wygładzony ten spadek.
I tu był stolik, ale jak widzicie, już go nie ma. Tu też jest wygładzone. Bang! Szu. I kolega, pyk! Cyk! Czyli zobaczcie sobie, to jest też zmieniony element. To była taka rzecz, która za każdym razem jak jechaliśmy z wyciągu, to trzeba było zakrywać oczy, żeby nikt się nie zabił. Teraz ta dziura została wypełniona, także spokojnie można już daleko latać. Nie powinno być niespodzianek, także to jest kolejna zmiana. Lecimy dalej. No i poza kozackimi widokami wiadomo, jedzonko.
Och.
No i na koniec trasa czerwona, szybka strzała, o ile pamiętam. Ta trasa jest takim połączeniem ładnej, wygładzonej trasy z elementami trochę terenowymi, jest trochę korzeni, jakichś pościnanych pni, czasami pojawiają się jakieś kamienie. No ona też jest w lesie, także jeżeli pada, padał wcześniej deszcz, to potem na pewno będzie bardziej wilgotno. No i znajdują się na niej duże gapy, które też da się przejechać, ale już jakby nie głównym torem jazdy, tylko typowym chicken line'em. Fajna traska, kilka ciekawych technicznych elementów, także myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
Nie będziecie skakać, bo tu się nie da skoczyć. Znaczy nie da się przejechać. Tutaj do prawej. Jeszcze możecie się wycofać. Mijamy po lewej. Pozycja szeroko, zgapik, pyk. Do lewej. Tu kolejna hopaczka, ale ją omijamy, pyk. Hopa, którą omijemy sobie bokiem. Pyk. Super. Dobra, zatrzymajcie się niżej. Tu mała zmiana względem zeszłego roku, czyli bardziej podniesiony step down, można powiedzieć. Czyli na pewno będzie potrzeba mniej prędkości, żeby cyk, polecieć sobie tu i pojechać tam dalej.
W połowie walki o przetrwanie, a ty... A ty co?
Czyli tutaj pamiętajcie o tym, że ostrożnie hamując ten zakręt. Lecimy dalej. Tu, kochanie, bokiem już jechała. Pyk. Tak jest. Tu się nic nie zmieniło. Jedziemy. Jedziemy dalej. No. To oczywiście hopkami na czerwonej trasie. Myślę, że to jest tutaj jeden z takich cięższych elementów, czyli te tutaj dwa ostre zakręty, jeszcze tam kamień. Teraz jakieś ślisko to jest tak technicznie. Fajnie, ale technicznie. Pyk. Tak jest. Także za każdym razem, kiedy tutaj jestem, jaram się. Jako pierwszy bike park na rozgrzeweczkę zdecydowanie Wam polecam Wisła Skolnity.
Ja idę chyba umyć ten jeden rower.
Pyk. Czyli tu znajduje się wypożyczalnia, tuż obok kas. Tu macie kasy, tu się właśnie znajduje wypożyczalnia, mały serwis. Jeżeli chodzi o szkolenia, to godzina kosztuje sto pięćdziesiąt złotych i jest w opcji półtorej godziny, no bo rzeczywiście godzina to jest za mało czasu, ledwo zdążycie wjechać i zjechać, także dwieście dwadzieścia pięć złotych mniej więcej was wychodzi szkolenie. Do tego rower sto osiemdziesiąt złotych za dzień. Myślę, że całkiem spoko. Wszystko jest na miejscu. Też myjnia, myjka, po wszystkim można sobie wyczyścić rowery klasycznie, wypucować. No i na koniec wiecie, kochani, klasycznie subskrypcja, poprzedni film, inny film i do zobaczenia, ziomale!